W zadaniu piątym mamy wprowadzone pojęcie liczby koordynacyjnej i jest to liczba najbliższych atomów lub jonów otaczających dany atom lub jon w sieci krystalicznej kryształu. Poniżej mamy dwie odmiany tlenku germanu cztery, odmianę alfa i odmianę beta, i na podstawie tych ilustracji będziemy uzupełniali teraz zdania. No dobrze, po pierwsze musimy policzyć, ile wynosi liczba koordynacyjna w odmianie alfa tlenku germanu. No i tutaj całe szczęście nie musimy pamiętać tej definicji liczby koordynacyjnej, bo mamy ją podaną w poleceniu, więc wystarczy, że policzymy atomy tlenu wokół któregoś z atomów germanu. Weźmy sobie ten centralny, ponieważ tutaj najłatwiej widać jego otoczenie. I teraz już wyraźnie widać, że mamy sześć atomów tlenu, a zatem ta liczba koordynacyjna musi wynosić tutaj sześć. W drugim zdaniu zajmujemy się odmianą beta i musimy określić, jaką hybrydyzację ma tutaj german. Może się nam przydać tutaj pojęcie liczby przestrzennej, czyli do liczby koordynacyjnej dodajemy liczbę wolnych par elektronowych na danym atomie. No i jak sobie popatrzymy, to w tym przypadku liczba koordynacyjna wynosi cztery, natomiast wolnych par elektronowych na atomie germanu nie ma, ponieważ wszystkie cztery jego elektrony walencyjne biorą udział w tworzeniu wiązań z tlenem. A zatem liczba przestrzenna wynosi tutaj cztery, a liczba przestrzenna równa cztery związana jest z hybrydyzacją S P trzy. Możemy też uzasadnić sobie to w inny sposób, a mianowicie jak popatrzymy na otoczenie danego atomu germanu, to widać, że otoczenie to nie jest płaskie, a ma kształt tetraedru. Możemy skojarzyć sobie ten tetraedryczny kształt z inną cząsteczką, na przykład z cząsteczką metanu, gdzie mamy hybrydyzację S P trzy, nazywaną nawet czasami hybrydyzacją tetraedryczną. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zadanie piąte. I do zobaczenia w następnym zadaniu.